Dziś mam ochotę na kolejny test. Zostało mi jeszcze trochę erytrolu, mam białka, które najwyższa pora zużyć i kupiłam mąkę orkiszową, więc jestem przygotowana na kolejne po biszkopcie ciasto bez cukru białego. I od razu ubiegając pytania, tak, można to ciasto przygotować również normalnie z białym cukrem i z mąką pszenną typu 500-550. Szczegóły w przepisie na orchideli.com oraz w opisie do tego filmu. A ja zaczynam od odważenia mąki orkiszowej, używam typu 700 i jeszcze erytrol pół szklanki, czyli około 100 gramów. Można dodać więcej, bo erytrol jest mniej słodki niż cukier. Natomiast cukru dodałabym 100 gramów, będzie wystarczające. Do mąki dodaję 2 budynie śmietankowe, mogą być też waniliowe bez cukru i 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia. Całość mieszam razem. Następnie do miski wlewam rozpuszczone masło. Moje masło jest jeszcze lekko ciepłe, może być takie, byle tylko nie było gorące. I erytrol albo cukier dla tych, którzy używają cukru. Całość mieszam krótko i dodaję jajka. Wszystkie składniki do tego ciasta powinny być w temperaturze pokojowej. Całość mieszam, aż składniki się połączą. Nie ma potrzeby używania tutaj miksera, wystarczy tylko łyżka czy trzepaczka i jeszcze mleko. Moje jest lekko podgrzane w mikrofali i całość mieszam krótko do połączenia się składników. Na koniec dosypuję suche składniki i mieszam do chwili, aż nie będzie widać grudek mąki w cieście. Blachę 20 na 30 cm wykładam papierem do pieczenia i wylewam całe ciasto, lekko je rozsmarowując. No i na to truskawki, tak około 300 gramów. Świeżych truskawek nie trzeba obtaczać w mące ziemniaczanej, ale jeśli Twoje truskawki są mocno dojrzałe, trochę rozciapane lub używasz owoców mrożonych, to wówczas trzeba je wcześniej obtoczyć w mące ziemniaczanej, co pozwoli uniknąć zakalca. Tak przygotowane ciasto wstawiam do nagrzanego piekarnika 175 stopni, najlepiej bez termoobiegu, na jakieś 30 minut. Ja swoje ciasto piekę na drugim poziomie od dołu. Po 20 minutach pieczenia zaczynam robić bezę. 5 dodatkowych białek. Moje białka były zamrożone wcześniej, rozmroziłam je dokładnie i teraz mają temperaturę pokojową. Ubijam je na sztywno, najpierw bardzo szybko, żeby je spienić, a potem już wolniej na średnich obrotach. Kiedy piana jest już sztywna, dosypuję erytrol albo cukier w przypadku tych, którzy używają cukru. Powoli, cały czas ubijając. Od momentu dosypania całego słodzika ubijam na średnich obrotach miksera jeszcze jakieś 7-8 minut. Mikserem ręcznym trochę dłużej, myślę, że tak do 10 minut. I jeszcze na koniec dorzucam budyń śmietankowy, który dodatkowo ustabilizuje pianę.
I teraz pianę wykładam na gorące ciasto. Ciasto jest takie prosto z piekarnika. Piekarnik mam cały czas włączony, bo ciasto zaraz włożę z powrotem do środka. Wierzch piany posypuję jeszcze płatkami migdałów. No i ciasto idzie z powrotem do piekarnika. Temperaturę obniżam do 150 stopni. Można włączyć termoobieg, jak ktoś chce. I jeszcze będę dopiekać w ten sposób je przez 15 do maksymalnie 20 minut. A tak wygląda ciasto na koniec, już po upieczeniu. Trochę przestygło, chociaż jest jeszcze trochę gorące, ale kto by tam czekał. Kroimy. Jedna tylko prośba na koniec dla tych, którzy zamierzają posłodzić je erytrolem, aby w tym przypadku nie przesadzać z jednorazową ilością zjedzonego ciasta, bo dużo erytrolu naraz może nie aż tak bardzo jak w przypadku ksylitolu, ale jednak u niektórych osób może wywołać lekkie dolegliwości jelitowe, więc jeśli ktoś wcześniej nie testował tego słodzika i nie sprawdzał, jak działa na jego organizm, to lepiej tą reakcję sprawdzać powoli, a nie od razu na jakiejś większej ilości. A więcej sprawdzonych przepisów znajdziesz w moich książkach. Do wszystkich przepisów w książkach dołączone są filmy. Kup pakiet już teraz na sklep.orchideli.com. Zapraszam serdecznie.